Siemaneczko, w kolejnym odcinku z Pet Simulatora 99. Słuchajcie, mam dla Was dzisiaj dużo fajnych niespodzianek, dużo fajnych rzeczy. Musicie zostać koniecznie do końca. Jesteśmy tuż przed update'em. Filmik nagrywany jest rano, oczywiście dodajemy go troszkę po południu, żeby każdy mógł sobie go o normalnej godzinie obejrzeć. Słuchajcie, za parę godzin będzie update, zobaczymy sobie, co i jak dokładnie będzie. A to taka dla mnie przynajmniej miła niespodzianka. Wchodzę po 24 godzinach, gdzieś sobie tam opening się robił, nie miałem zbytnio czasu do zaglądania i po 24 godzinach patrzę, łup, 4 huge nam wpadły. Mamy huge kangaroo, których jest 10,5 tysiąca, 62 miliony rap, dwa razy fluffy, których jest w ogóle 5 razy więcej, a rap jest ponad milion większy, to jest mega totalnie dziwne. No i huge Kangaroo w wersji Rainbow, prawie 200 milionów 2K exist. Także tak naprawdę jestem do przodu około 400 milionów, jestem mega szczęśliwy. Fajnie zaczęło naprawdę ten Huge Hunter, zaczął nam mega fajnie oddawać. Także to na tą chwilę jedna rzecz. Druga rzecz, co mnie bardzo dziwi, fakt, że było dużo droższe, ale trochę staniało, ale i tak jest dalej droższe. Szkoda, bo jeszcze 6 dni do wyciągnięcia Huge Duff, którego otwieraliśmy sami, na tą chwilę ma przynajmniej taki rap 1,2 biliona. Nie wiem, po ile on faktycznie chodzi. Troszkę szkoda, że mam go zblokowanego jeszcze na tyle dni, bo niestety można byłoby go w fajnej, dobrej cenie szybciutko sprzedać. Rap początkowo nawet życia miał 4,5 biliona, potem dość długo po 2 biliony się utrzymywał. Na tą chwilę bańka 200, nawet jakbym dostał bańkę, to byłbym szczęśliwy, no ale no niestety 6 dni jesteśmy zblokowani. Teraz będzie najciekawsze, najlepsze, tylko musimy się przeteleportować i za sekundeczkę Wam coś pokażę. Szybko mówię, podlecę, zobaczymy z ciekawości, po ile ludzie wystawiają, słuchajcie, i ten Huge Duff jest faktycznie tak drogo wystawiany, czy się sprzedaje, nie mam pojęcia, tak to mniej więcej wygląda, co jest troszkę dziwne, bo zobaczcie sobie, albo raczej na pewno ten rap jest zepsuty. Huge Duff kosztuje 1,27 bez zwykły, w wersji Gold niecałe 200M, przy bardzo małym exist i przy Rainbow 1,68B, więc Rainbow może i mógłby się jakoś tam zgadzać. Shiny Rainbow nie widzę, dobra, czekajcie, a dobra, Normal Shiny 343M, więc no ciężko, żeby totalnie normalny kosztował, więc tutaj na pewno jest zbugowany rap. Co jest fajne, ciekawe, zobaczcie, tak jak na pecie nie widać, tak tutaj na tym naszym terminalu widać, skąd ten pet jest. Comwitch Serials 2, 6-pak jajek. Także tutaj widzicie, jeżeli najedziemy sobie, słuchajcie, na peta, tutaj nie widzimy dokładnie, skąd i jak on jest. Więc o tyle fajnie, ciekawie, jak się nie wiadomo, skąd jest taki pecik, można sobie wejść, zobaczyć. Idziemy zobaczyć ciekawości na jeszcze jeden serwer i za chwilę otworzymy sobie coś fajnego, coś ciekawego, ale to już dosłownie za chwilkę zobaczymy sobie na innym serwerze, czyli trzymają cenę. Szkoda, że nie można tego peta wyciągnąć szybciej. No tu już jest troszkę taniej, tu jest już za 1 bilion, jest to dosyć świeżo otwarty.
Bo mamy 1152 numer, 1370 jest zwykły, więc to jest taki, no jakiś taki nowiuteńki. Otwarty szczerze, no za bilion też bym na pewno swojego sprzedał, tak naprawdę i za 800 M bym z chęcią go sprzedał. Mamy oczywiście jakieś tytaniki na budce, widzę, Chessmimic troszkę staniał, ale to już wszystko sobie za chwilkę ogarniemy. Zrobimy sobie teraz fajny, malutki, chwilowo mały, zaraz może trochę większy, ciekawy opening. Oczywiście z naszym kodem. Już zaraz Wam wszystko pokażę, co za kod, co z niego będziemy mieli. Już wpisujemy i sekundeczkę. I słuchajcie, czekamy, otwieramy, co z tego będzie, co nam poleci z nocki. Poleciało 4 huge, więc było mega fajnie. A teraz oczywiście z kodu, ja wiem co, ale nie wiem w jakiej wersji będziemy mieli Exclusive Titanic Shiba. Niestety w wersji podstawowej, trochę szkoda, jest to trzeci, który otworzyłem. Oczywiście tak, już nam zaczynają się trady. Titanic Shiba numer 594. Także nie jest duży, fajny numerek. Niestety szkoda, że w wersji podstawowej, ale mamy teraz dzięki temu Braid Shibę i mamy zwykłą Shibę. Zaraz postaramy się tutaj ją odkutkować. O, dobra, mamy już ogarniętą. Założymy sobie naszą Shibę. Będziemy mieli teraz dwie Shiby. Tak one wyglądają, tak będą tutaj nam teraz się razem grały. Myślałem, że będzie trochę brzydsze, ale nie jest wcale aż tak źle. Troszkę się różnią, ale fajnie wyglądają w pakiecie. Siedzimy tutaj standardowo między uszami. Tak to wygląda, słuchajcie. To jest na razie początek. Zrobimy sobie zaraz jeszcze jeden mały opening, żeby coś tutaj się więcej zadziało. Ogarniemy sobie tylko szybciutko gemy, bo tak to nie mam za wiele. Mam 51 glitched giftów do otworzenia. Zaraz sobie kupimy, słuchajcie, no jakieś standardowo jajeczka i spotkamy się dosłownie za chwilę. Ja sobie szybciutko tylko ogarnę trochę gemów, kupię jajek i lecimy sobie, słuchajcie, dalej zaraz z openingiem. Słuchajcie, może jeszcze nim jajka spróbujemy sobie inną rzecz, zobaczymy sobie jeszcze jedną fajną rzecz z kodem, zobaczymy, co dokładnie poleci, znaczy ja wiem, nie wiem w jakiej wersji, ale to też za małą chwilkę wpisujemy, czekajcie, kodzik. Mam nadzieję, że go dobrze wpisałem. Zobaczymy w jakiej wersji, musimy to sprawdzić, czy to faktycznie jest tyle warte, czy nie. Zobaczymy sobie, mam nadzieję, że będzie wersja z jednej strony podstawowa. Wiadomo, że fajnie by była lepsza, ale na tą chwilę ten DAF naprawdę drogo stoi i ja muszę zobaczyć, czy ktoś w ogóle faktycznie da nam taką ofertę. Mamy Huge DAF z numerem 1594, już nam się ich troszkę uzbierało. RAP 1,21 biliona. Spróbujemy go za bilion puścić, jeżeli pójdzie, to będzie naprawdę mega rewelacyjna oferta, ale to jeszcze nie jest wszystkich kodów, więc zostańcie koniecznie dalej. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem I lecimy, słuchajcie, po dalej, po więcej. Zapraszam na Discorda, zapraszam koniecznie do klanu. Powoli się rozwijamy, niestety tutaj za 8 godzin kończy się konkurs. Będziemy ostro szli w następny, więc już będę wyrzucał osoby, które nie będą miały gwiazdek, które nie będą nic robić i zbieramy sobie do 75 osób. Myślę, że damy radę szybko dobić. Słuchajcie, ja już szybko szykuję kolejny kod i za sekundkę zobaczymy dalej, co nam poleci. Dobra, słuchajcie, lecimy z kolejnym kodem. Kolejny kod jest przygotowany. Już za chwilę zobaczymy, w jakiej wersji wypadnie nam kolejny pecik. Dobra, czekajcie, mam mały problem. Napisałem kodzik z małej literki, już szybciutko go weryfikujemy. Dobra, poleciał nam kolejny kod i zaraz zobaczymy sobie. Mam nadzieję, że w końcu jakaś troszkę inna wersja niż mega podstawowa nam poleci. Zobaczymy sobie teraz. Niestety mamy podstawową wersję Exclusive Huge Fairy. Nie znam jej ceny, zaraz sobie szybko zobaczymy, bo tym się w ogóle nie interesowałem. Exist 2,3K prawie, 166 milionów, numerek 2873, także to jest dokładna ilość łącznie ich wszystkich w każdej wersji. 166 milionów, więc to nie jest jakoś ultra mega dużo, nie jest jakoś tam mega mało. Także jest to kolejny nasz huge z naszą kolejną nazwą do pakietu. Dobra, teraz sobie słuchajcie, szybciutko spróbujemy wystawić naszego Huge Dawa. Zobaczymy sobie, nie wiem, go za 950 milionów, żeby on jakoś może się udało nam go sprzedać sobie. Jak się uda, to za te pieniążki kupimy sobie jajka i za jajka postaramy się no je otworzyć, zobaczyć, co nam poleci. Dobra, wystawimy go na razie tego Dawa za 950M. Myślę, że to tak jest mega totalnie dobra cena. Z naszym Fairy chyba na razie poczekamy, 160M. To nie jest jakaś kwota, która by mnie tam bardzo usatysfakcjonowało, więc myślę, że sobie na razie zostawimy go z nami. Możemy wstawić Huge Kangaroo za cenę rapu. Może się uda sprzedać, może nie, zaraz zobaczymy. Na pewno ten Rainbow nam się jakoś ultra mocno tam nie przyda. Jeżeli uda nam się te peciki sprzedać, zaraz mówię, powystawiamy sobie coś więcej. Punkciki też widzę są sprzedawane, zobaczymy, może jakaś oferta nam się trafi. I będziemy patrzeć 565M i zobaczymy, nie wiem, czy to jest oferta za naszego Dawa, czy nie, zaraz sobie szybciutko zobaczymy. Jeżeli tak, to i tak, i tak ja ją biorę, słuchajcie, 834M, wydaje mi się, że on nie jest na pewno totalnie tyle warty. 834M, a myślę, że warto, bo będziemy czekać, będziemy kombinować, a ja myślę, że on i tak, i tak drożej nie pójdzie. Zobaczymy, czy w ogóle nam się tutaj chłop zgodzi, czy nie. No rap jest dużo większy, Na pewno by nam się te gemy i te huge przydały. Gemy pójdą od razu na jajka, by szybko akcja poszła, ale szybko zobaczymy, czy on chce, czy on nie chce. Wiadomo, że jakby poszło więcej, to fajnie. Pamiętajcie, wbijajcie, jeżeli chcecie dojść do klanu mojego, wysyłajcie w komentarzach swoje nazwy. Jeżeli będzie już nowy konkurs, będziemy tutaj starać się ostro cisnąć, no chociaż minimum tą top 500. Dobra, zobaczymy, czy się zgodzi, czy się nie zgodzi. Jeżeli nie, to zaraz zrobimy sobie małą przerwę. Ja szybko zdobędę gemy, kupię jajka i będziemy sobie, słuchajcie, w tym momencie lecieć po więcej. Spróbujemy sobie otworzyć kilkanaście jajek. Niestety się nie zgodził. Dobra, więc ja lecę, za chwilę będę miał gemy, będziemy działać dalej. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej, może nie ma tego dużo, ale zobaczymy, czy nam się coś uda ogarnąć, czy nie. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, wpadajcie na Discorda, wpadajcie koniecznie do mojego klanu. Zapraszam wszystkich serdecznie, póki mamy miejsca, potem będziemy wyrzucać nieaktywnych. Za parę godzin kończy się klanówka, następną lecimy mega ostro wszyscy, kto nie będzie miał gwiazdek, wylatuje, więc zapraszam serdecznie, piszcie w komentarzach swoje nazwy, a my lecimy sobie, kończymy opcję z openingiem, mamy 6 jajek na koniec. Nie udało się tego jakoś super dużo kupić, a mamy 51 glitched giftów i prawie 200 hype eggów. Dobra, lecimy sobie, słuchajcie, zaczniemy od tych naszych gifcików. Polecimy sobie je tak troszkę szybciej, bo trochę tego będziemy mieli otwierania. Tutaj i tak nie można tego lakować. Zobaczymy, czy nam tutaj jakiś chociaż jeden huge z tego wszystkiego poleci. Zaraz sobie to wszystko będziemy ogarniać. Czekajcie, tutaj na razie nic ciekawego nie ma. Dobra, mamy pendrive'a, chociaż te pendrive'y i tak ostro staniały, ale te gifciki też, słuchajcie, staniały. Te gifciki teraz też kosztują dużo mniej, jakieś tam inne itemki też mamy. Zobaczymy sobie, co nam tutaj poleci. Nasz DAF jest cały czas na budce za 950. Najlepszą ofertę, jaką na tą chwilę miałem, to była 400 MGMów. Ale zobaczymy z ciekawości, czy coś poleci więcej, czy nie. Myślę, że to i tak nie jest źle, bo on ma na pewno zbugowany rap, ale może się uda gdzieś tam jednak to wcisnąć. Dobra, lecimy sobie teraz wszystkie, słuchajcie, 21, nie 21, sorry, 19. Dobra, zobaczymy, co teraz poleci. Z tego widzę huge'a nie mamy. Mamy jeszcze troszkę innych te rzeczy do tworzenia. Na końcu tworzymy 6 jajek. Ostatnio takim sposobem było to dosyć fajnie, bo poleciał nam huge. Otwieraliśmy takie pierw badziewia, później otwieraliśmy jajka i był z 3 jajek huge, więc może i teraz tym sposobem się uda. Dobra, hype eggi, trochę ich mamy, więc mam nadzieję, że troszkę uda nam się je tutaj szybciej zapodać. Czy jakiś huge, no nie, już w ogóle nie wiem, że Titanic oczywiście może nam polecieć, ale chociaż może jakiś huge by nam z tych 200 poleciał. Szybko zobaczymy. Myślę, że to by się tam jakoś inaczej, mocniej otwierało, bardziej by to było widać, więc będziemy lecieć tak na speedzie, żeby to szybciutko już pociągnąć. Dobra, lecimy sobie ile się da, tyle otwieramy w koło. Dobra, jeszcze ósemeczkę, zobaczymy sobie zaraz, jaki tutaj jest tego efekt.
Otwieramy ile się da i zaraz zobaczymy. No fajnie, jakby ten jeden chociaż huge wypadł. Dobra, ale na tą chwilę nie mamy nic w ogóle, takie straszne badziewia, ale to są rzeczy totalnie nic nie warte, takie resztki, że po prostu jakieś tam pojedyncze coiny, ale dobra, te jajka są warte 120 milionów, więc tak naprawdę jakbyśmy kupili jajka takie normalne, to za te jajka byśmy mogli, nie wiem, 4 jajka raptem kupić, więc to też nie jest jakaś ogromna strata, bo otwieraliśmy tych jajek 100, 150 i też nam niewiele wypadało, więc tak naprawdę tu mamy chociaż jakąś frajdę, że trochę tego więcej otworzymy. Dobra, patrzymy, co nam tutaj leci, na razie nam nic dosłownie nie leci, jak nie to potem przeoczymy, chociaż myślę, że się nie da przeoczyć ani Huge'a, ani tym bardziej Titanica, ale to sobie najwyżej zobaczymy potem w naszym plecaku, czy nam coś tutaj ciekawego, nowego poleciało. Dobra, lecimy sobie z naszymi jajkami, patrzymy, czy tutaj coś rośnie bardziej. Nie wiem, czy one w ogóle rosną, czy tam po prostu one dropią. Nie mam pojęcia, bo z tego Huge'a nie dropnąłem. Dobra, i jedziemy sobie, słuchajcie, dalej. 75 jajek do końca. Szkoda, że nie można więcej, bo najlepiej open all, taki nagle mega paka wszystkiego otwierana, ale dobra, lecimy sobie szybciutko. Mamy tutaj jakiś kolejny mega pakiet. Na końcu 6 ekskluzywnych jajek po 33 miliony średnio kupowane, niestety ta cena poszła ostro w górę, za 6 jajek 200 milionów, więc tak naprawdę nawet ten lepszy huge niekoniecznie to odda, ale zobaczymy sobie, czego nie zrobimy, żeby sobie tutaj jakoś urozmaicić nam to wszystko. Dobra, lecimy teraz wszystkie do końca. Jeszcze ostatnia trójeczka też otwieramy. Dobra, i zobaczymy sobie, co nam z tych hype eggów poleci. I za chwilę otwieramy sobie, słuchajcie, ekskluzywne jajka 2 razy po 3 i to wtedy będzie na tyle dzisiaj. Jutro wrzucimy jakiś odcinek z naszego update'u, zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie. Dobra, i myślę, że tutaj nie dropnęliśmy dosłownie nic ciekawego. Tutaj te wszystkie huge z jedyneczką to są te, które były, więc tutaj no nic nam fajnego nie wyleciało, więc lecimy sobie, słuchajcie, i otwieramy nasze ekskluzywne jajka. No tutaj już polecimy sobie je po 3, bo możemy je trochę polakować, więc tutaj nie będziemy jakoś tam super mocno przyspieszać. Dobra, mamy jednego Axolota i dwa Immortusy. Niestety te pety nie są za wiele warte, one już troszkę mocno staniały, to jest ten najgorszy, niecałe 2 miliony, ten trochę lepszy 2,7 miliona, więc strata jest duża. Dobra, i następne, ostatnie, słuchajcie, 3 jajeczka i zobaczymy, może tym razem coś nam jeszcze poleci, ale nic dłużej się zakręcić nie chciało. Jeden Immortus, dwa Axoloty i to by było, słuchajcie, na tyle na dzisiaj. Tu w ogóle jeszcze na budce widziałem fajną rzecz, Rainbow Banan, którego jest 3 Exist, 20 bilionów jest taka cena wyjściowa. Nie wiem, czy taka cena faktycznie ona chodzi, czy nie, ale no jakby co takiego dropnąć, to by było naprawdę mega fajnie. Love Melon 16,5 B, myślę, że to jest fajna cena, w ogóle mega fajny Titanic. Zobaczymy sobie z czasem wszystko, co będzie. Na tą chwilę to jest tyle. Ja sobie przygotuję jakiś kolejny fajny, myślę, opening i będziemy działać dalej. Póki co, dzięki bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Cześć.